Dobra. Z tego co widzę, to tutaj są słabe wyniki. Weź, yy, weź mi to pokaż na tablecie, bo to będzie lepiej widać.
No, masz.
Kurde. No dobra. No dużo będzie na pewno zszywania. W sensie no zszyty już jest, ale będzie trzeba dużo tam jeszcze z nim robić. Ma dużo ubytków.
Ta. I jeszcze ma dwie złamane kości, nie?
Dobra. No.
Jest najgorsze.
Dobra, trzeba go przenieść, no. Chodź.
No.
O, cholera.
Co to za... Oho, to ja zawijam, do widzenia.
Willy? Co?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie.
Mam ochotę jednego z was wywalić. Ten w czarnym.
Nie, nie mnie, nie mnie.
Leć. Dawaj! E, tutaj będzie. Ile to wyszło?
piętnaście dolarów.
E, można kartą?
Można.
Dobra, to tutaj już przykładam.
Dobrze, poszło, dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, oficjalnie widzowie mogę się z wami przywitać, zanim wejdziemy do szpitala w kolejnym odcinku lat dziewięćdziesiątych i po ostatnich wydarzeniach, bo to jest osiemnasty odcinek z tego chyba co się orientuję widzowie, jeżeli nie to montażysta mnie poprawi. Yy, no i co, Paul trafił do szpitala widzowie, tutaj no przyjechaliśmy widzowie, trafił do jakiegoś lepszego szpitala i dostaliśmy S M S a, dobra, odczytamy. I widzowie, no i co, po ogółem nie ma pieniędzy żadnych przy sobie, bo wszystko ma w portfelu jakby tutaj. Dostaliśmy też wypłatę, jakby tam co strażak nam mówił, że dostaniemy odszkodowanie za nasz dom, więc też dostaliśmy, więc mamy tyle pieniędzy, musimy to wypłacić w ogóle z banku, bo to yy, jeszcze ktoś tam ten. A zobaczę tego... Witam z tej strony Hacker z Freedom Tower od Williego. Yy, pozdrawiam, a tu ten numer do strażaka. Dobra, widzowie. Yy, zadzwonię do tego jeszcze strażaka, zanim zaczniemy w ogóle wątek z tym, ze szpitalem. Zadzwonię do tego strażaka.
No. Kto mówi?
Witam. No kto ma mówić?
No witam.
Nie ko- może pamiętasz mnie, jak się dom palił i kto ci groził?
No, coś, ta, coś tam pamiętam, no, no, no.
Yy, podobno się już, podobno się już ogarnęłeś.
Co się dzieje?
Tam Willy cię naprostował.
No, już dawno. Już dawno.
Mam nadzieję, że już nie będziesz kablował, bo naprawdę w grę wchodzą duże,
Ja byłem od razu na prostu. Nie, ja nie chciałem na nikogo nakablować.
duże pieniądze i naprawdę mogę ci dużo płacić, ale to jak się będziesz dobrze ten spisywał, umówmy się na spotkanie może jeszcze dzisiaj wieczorkiem, tak, o północy.
Do, dobra, dobra, dobra. A gdzie? Dasz lokalizację wtedy?
Yy, tak, da, wyślę ci. To się ogarniamy.
Dobra, dobra, dobra. No to się widzimy.
No, się widzimy.
Ja...
Dobra widzowie, ogarnięta sprawa, teraz już nareszcie zacznijmy wątek fabularny z Połem.
Dobra, proszę pana.
Panie, no ale daj mi pan tę receptę, no w końcu.
Tutaj jeden leży.
Ale to nie tutaj ta recepta.
Jak nie tu?
Tam pan idzie.
Tu mi kazali przyjść, panie, dawaj receptę.
Tak. No ale skąd ja mam panu dać receptę? Ja nie mam dostępu do tego.
Ale dawaj receptę to. Dawaj tę receptę, no.
Panie, spierdalaj stąd, bo zaraz przyjdzie ochroniarz. I tyle będzie z panem.
No to dawaj mi ochronę.
Ale proszę pana, receptę daje lekarz! Ten, co się panem zajmował.
No właśnie.
I aptekę ma pan po prawo i w lewo.
Widzi? No.
No pan, bo zaraz panu złamie tego palca.
Się już nie rzucaj.
Idzie pan stąd.
Pierdol się.
No. Dzień dobry.
Yy, ostatni, yy, powiem tak, mój, że tak powiem, kolega tu przyjechał do szpitala z po, postrzału Poł, yy, jak on tam miał, yy, Poł, wie,
Jest? Panie zero jedenaście, jakiś problem jest?
damy radę?
Na temperaturę.
Tak, tak, ale już, już zniwelowany. Tam poszedł do apteki.
Damy radę znaleźć?
Dobra, dobra.
Tam yy, ostatnio z postrzału przyjechał dzisiaj.
Jeszcze raz?
Dzisiaj z, yy, z postrzałem przyjechał chyba z dwie godziny temu Poł.
Tak, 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 przysz... tak, tak, przyjechał. Dobrze, dobrze, to był, jak on miał?
Można byłoby go odwiedzić? Yy, po, Poł, Poł.
Pał, tak? Tak, tak.
Johnny, gdzie leży ten Poł właśnie? Bo do niego przyszedłem.
Yy, dobra, dobra, to ja już zaprowadzę.
To ja też mogę iść na odwiedziny?
Tak, tak, proszę.
Zapraszam, zapraszam.
Eskortuję was, chłopaki.
Nie no, spokojnie,
Zosta-
Tutaj...
damy sobie
Oni poszli
zostań tu,
radę.
spać!
zostań tu, bo tutaj się
Poszli spać!
Zostaw, ta.
rzucają ludzie.
Coś tutaj się stało chyba panom.
Nie, to menele
No właśnie.
Nie, spokojnie.
śpią, kurde.
Nie
A pija.
Jak nic, główka im się...
wiem, my pozwalamy czasami menelom tutaj spać, wie pan.
Aha.
Będzie to dobroduszni jesteśmy.
Z, tak, w złe pogody są, to czasami pozwalamy.
A ta krew na podłodze?
No nie wiem, zaraz to posprzątamy, zaraz to posprzątamy.
To po ty... Po jakimś pacjencie, który krwawił?
Tak, tak.
Ja mam poczekać, aż lekarz wyjdzie, czy mogę od razu wejść?
E, ta, pan poczeka, pan poczeka.
Jasne.
No, niech pan poczeka.
To...
Dobra, on jest w środku, ja idę na dół
Dzień dobry, lekarz.
Jasne.
pracować dalej.
Dzień dobry.
Dobra widzowie, to czekamy, aż lekarz wyjdzie.
Witam pan. E, witam panie Paweł, jak się pan czuje?
No coraz lepiej, ale dalej boli, proszę pana.
Tam już lekarze u pana byli, tam operacja była, nie?
No tak, tak, mam poszywane chyba kule wyciągnięte, z tego co wiem. No i co?
No ja to słyszałem, że dwie kości miał tam pan złamane.
Tak, to kości u palcy, tam jest jeden, jeden mocno zbity, a jeden złamany w pół.
Nie, to, to, no to jest, współczuję panu, ale nie wiem, w co się pan wpakował. Ja mam nadzieję, że pan dojdzie do zdrowia.
Niech się pan nie interesuje.
Mm, Nie.
Słyszał może pan o moim koledze Treju? Ma pan może taką informację?
Tak, tak, cze czekam chyba przed stalą, bo szedł.
Dobrze, dobrze, muszę się z nim spotkać, to pilnie dosyć.
E, tak, e, zaraz pan się z nim spotka. Jakby coś e, trzeba było, to niech pan klika ten przycisk, nie?
Jasne. A obiad kiedy?
O, no w sumie obiad jutro, bo jest dwudziesta pierwsza.
Ona ma certyfikat?
A, ja nie mam poczucia czasu zbytnio.
E, śniadanie będzie o piątej.
Której? O Boże, dobra.
O piątej.
Dobra, dziękuję.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
No ile można, ile można, ile... O! Jak tam?
A to już pan może...
Proszę o zdjęcie maski, jest pan w szpitalu.
Dzień dobry.
Proszę o zdjęcie maski.
Ja nie...
Jakiej maski on maski nie ma?
Ja nie mam maski. Wow!
Cześć, Trey.
Co ty masz za kroksy, stary? Jak tam?
Do widzenia.
Takie bidali. No dobrze, coraz lepiej.
Ty nie powinieneś siedzieć? Weź sobie może usiąść na krześle.
O, John.
No dobra, już wolę, wolę postać tak szczerze.
Ignoruję. Do widzenia.
Jak tam?
Co tam u ciebie?
Jak tam się trzymasz? No przyszedłem ci potowarzyszyć trochę, nie? Trochę z tą posiedzę.
Proszę stąd wyjść, albo
No dobra.
Tam je...
zdjąć maskę w tym momencie.
Słuchaj.
Tam jak, jak coś to masz mój numer, jak coś to dzwoń, stary, ja jestem do dyspozycji.
Spoko, spoko. Co tam u ciebie? Jak tam po tej akcji, co mnie ratowaliście? Ja praktycznie nic nie pamiętam.
A, no... No auta są w naprawie. Oba.
G T R? Cały?
No twój to... No...
Chyba cały rozwalony, nie?
Twój to tym bardziej, bo mój to będzie za dwa dni. No w ogóle dobrze, że pomyślałem, żeby go wziąć, bo tam, tam mówili, że tam później policja wjechała i zabezpieczali ten.
No dobra. No dobra. No to jakby odciski palców zebrali, to mieliby trochę na mnie.
Więc tam... No mieli tam też twoja krew chyba tam była, ale to tam jako postrzelony, bo jeszcze coś no to tam na chillu. Chyba.
No dobra.
Ale ten...
Halo?
No.
Halo?
Halo.
Halo, dzień dobry.
Ostatnie pięć minut wizyty.
No słuchaj stary, chyba trzeba będzie zrobić zemstę.
Pilnuj.
No. No ta i tam w ogóle słyszałeś, że tam...
Wybuchnę im to mośka.
Widziałeś, że tam siwemu wyburzyli te apartamentowce?
Nie, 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 nie słyszałem o tym, ale...
Tam widziałem, tam podobno mu wyburzyli ten, podobno to Williego sprawka.
Williego? Co z Willim w ogóle?
Nie wiem, stary, zaszył się gdzieś w ogóle. Ja w ogóle cały w krwi tam przyjechałem, tam w ogóle Frida, ogarnąłem się i od razu do ciebie pojechałem, nie? Tam policja, w ogóle tam ten, jeszcze tam w ogóle przed Fridą policja stała, nie?
No tak.
Ale tam, tam podobno coś o Williego chodziło, że poszukują Williego, jakieś F I B, nie?
No.
Panie Paul,
No.
Ale...
zapraszam na P F.
Mogę dokończyć? Mogę chwilę dokończyć?
Dobra. No już, już minutka i, minutka i będę szedł, dobrze?
Tak, e, dwie minutki wam jeszcze dam.
Jasne? Jasne?
Dobrze.
I tam właśnie wjechałem parkingiem i windą, bo inaczej by mnie pewnie, wiesz, nie? Ja cię w ogóle Willis...
No tak. W ogóle ostatnio miałem, jak tutaj leżałem, miałem sen z dzieciństwa.
Williego chyba przy...
Mega dziwny był ten sen.
Williego chyba ten... Yy, F I B poszukuje.
F I B.
No. Muszę się dopytać z tego korumpa czy coś. Dobra, idź na tę krwię, ja tu będę czekał może. Ja przed, przed salą będę czekał na ciebie.
Dobra. Dobra, spoko.
Ja tutaj będę czekał przed salą, proszę pana.
E, po, e, po pobieraniu krwi on będzie musiał odpocząć, bo trochę będzie tego, więc re- regeneracja.
No to ja tam, on tam ile tak odpocząć będzie musiał? Ja tu poczekam.
E, wie pan co, dopiero jutro już wtedy będzie możliwość.
Czyli rano, rano.
Tak.
Już idę.
To tam weź do mnie ten. O której tak? Mogę tak dobrze.
Ja pana wezmę pod rękę.
O której bym tam miał przyjść, żebym za wcześnie nie był? Godzina.
O szóstej pan może nawet.
O.
To będę szósta dwadzieścia, także to na spokojnie.
Dobra, trzymaj się teraz, siema.
Trzymaj się. Jak coś, to masz mój numer.
Ta.
Dobra, widzowie, biegniemy. Widzowie z poem. No jakoś leci z nim, nie? Jakoś się trzyma tam. To jakieś, nie wiem, jakieś baby, to jakaś babka stoi. Dobra. To co, widzowie? Wzywam taksówkę i wracam do Freedom Tower. Dobra, widzowie, jeżeli ktoś by nie wiedział, to jesteśmy właśnie w retrospekcji Młodość Treya, drugi odcinek i czujmy się. No, stary.
Halo, halo, no czekam przed domem.
Dobra, już wychodzę.
Dobra, dobra.
Cześć, gdzie idziesz?
Dobra, widzowie, idźmy. E, gdzie? O!
Gdzie idziesz?
E, idę do sklepu.
Eee, no dobra, to weź mi kup. E, kup mi to, co ostatnio miałeś kupić.
Kupię. No. E, siema, stary.
Ja siema, siema.
Dobra, jedziemy?
E, No kieruj, kieruj.
Dobra.
Jesteś gotowy?
Ta.
Jak coś wytrych masz?
Co mam?
Wytrych, wytrych.
Mam, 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 no.
No i klasa. Pamiętaj, to może być ryzykowna akcja, ale się wzbogacimy.
No.
Bo idziemy się niby w crasha marabundę, ale możemy się wzbogacić o bronię, o zioło.
No wszystko tam może być, nie?
No, dosłownie, no, ale też jest niebezpieczeństwo.
Ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije.
Dokładnie. Raz się żyje, jak to mówią, nie? W tym mieście trzeba jakoś przeżyć.
A w fast, fa- fast tracku nie będziemy ten, nie?
<laughs>
Rysować przecież. Logiczne.
No, stary. Czy nie, będzie, nie będziemy jak, jak, jak jacyś ten, nie? Tutaj zaparkujemy. Wiem, że może czer- czerwone ten, ale... I dawaj za mną. Musimy się, na pewno się rozejrzeć, bo tu, tu musimy... Widzisz ten dom tutaj? Tu się musimy wkraść.
Widzę, widzę, no.
To może być łatwiejsze niż się spodziewamy.
Mm, Zaraz
Czekaj, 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 czekaj. Dużo, dużo, dawaj stary. Czekaj, wytrych, dawaj wytrych, bo ty umiesz.
Próbuję, próbuję.
No, tylko alarmu jakiegoś się włączy. I dawaj, wchodź.
O, dobra.
Szukaj jakiejś broni, chodź, dawaj razem, trzymamy się razem, bo to będzie zły pomysł, jak się rozdzielimy. Chodź tu, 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 tu. Ja bym zaj- zajrzałbym może... Dobra, tu nic nie ma, tu są jakieś kartony, góra dawaj.
Tam, tam są jakieś szafki.
<laughs> Dawaj góra. Tu są jakieś pokoje, to mo- mogą jakąś broń trzymać czy coś. Pierwszy pokój. Dobra, kibel. W kibel raczej nic nie ma.
Raczej nie, no.
Coś jest.
Dobra, idę po tą broń, bo szef mi tam zabiera.
Jest, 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 coś tu jest, coś tu jest. Ej. Czekaj, patrz.
Nie wiem, ten zwalony szef, Boże.
Broń leży.
O, po to.
Ten
Stary, chodź. Chodź, chodź. Dawaj na szybko, na szybko.
W końcu idę do tej zbrojowni, bo ja nie wytrzymam.
Czekaj, coś idzie, chodź. Siłownia. Chowaj się, chowaj się, chowaj.
Nie wytrzymam.
Ej, tutaj szafki jakieś.
Zbrojownia.
Poszedł po tą broń?
Tu...
Poszedł po tą broń?
Tutaj są szafki jakieś.
Dobra, tu raczej zioła nie będzie.
Panowie, jak coś, to ja jestem zbrojowni.
Szybko tutaj, tu, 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 tu.
Masz tą broń? Ja mam.
Forsa, bierz forsę, bierz.
Pospiesz się, ile masz lat?
Bierz forsę, bierz forsę, bierz forsę.
Biorę, biorę.
Szybciej.
Kurwa, ile to jest pieniędzy?
Tu też leży. Tu też leży. Tu też leży.
Już wchodzę na dół,
Ja idę do...
Ile to jest pieniędzy?
panowie, idę.
Jak, za, jak zawsze cię
O! Zioło! Będziemy bogaci, chodź! Zioło! Zioło tu jest, chodź. Chodź.
U.
Dobra, mamy, mamy zioło. Bierz, bierz, bierz.
Zawsze trzeba wysłać jakiegoś idioty.
Biorę, biorę.
Chodzą na zewnątrz.
Szybciej!
Stary, bierz, bierz.
Biorę, biorę.
Nie wiem, czy to...
Całe kieszenie, całe kieszenie.
Tak.
Tamten idiota po zebranie.
Dobra.
Chyba poszedł chyba.
Dobra, ja już.
Już mam. Dobra, czekaj. Coś jest za oknem, czekaj, czekaj, czekaj. Coś jest za oknem.
Ej!
Wychylę się.
Widzicie, widzicie, ktoś w oknie jest!
Kurde, o kurde.
Ej, tam ktoś jest w środku.
Yy,
Dawaj.
Zauważyli nas, zauważyli nas.
yy, zauważyli, dobra, co robimy?
Tam ktoś jest, wbijamy.
Uciekamy.
Uważajcie!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uważajcie, to może być zastawka, nie wchodźcie na górę, powoli, powoli.
Chowaj się, tutaj, za, za tym.
Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się!
O! O!
Podać się!
Podaj się, podaj się, ręce do góry!
Podać się, nas jest więcej!
Jeden z
Nie
Łapy, łapy,
drugim.
macie
Ra,
łapy, łapy.
ucieczki!
łapy, łapy,
Dobra,
O, poddać
łapy!
poddaj się, poddaj się,
się!
Nie macie z nami najmniejszych szans, jesteście na
poddaj się.
Nie, poddajcie się.
naszym terenie. Poddaj się!
Zabijamy ich na torturowni.
Zabijamy ich!
Jaką torturownię?
Wiecie gdzie?
Bierzcie, idę po auto.
Bierz go.
Idę po auto.
Biorę ci! Nawet, trzymam cię bardzo mocno, nawet się nie wyrwiesz, nawet o tym nie myśl, gnoju.
Nie zabijajcie nas, proszę.
Co ty sobie myślisz?
Zobaczymy, co z wami zrobimy.
Zobaczymy, co z wami zrobimy. Nie zadziera się z marabundą.
Tutaj, tutaj.
Ja, ja, już.
Wkładam cię do auta.
Chodź.
Wkładam cię do auta.
Siadaj. Siadaj raz do tyłu. I, gamon.
Come on.
Gdzie z nimi jedziemy?
Torturowni.
Cześć, zak zaklemnuję mu ryj.
Jaka... Mm, mm, mm,
O, idziemy.
mm.
Będzie mi można to torturować.
A trzeba było?
Po co wam to było, gnojku?
No, dla pieniędzy, a po co?
Chciało się być bogatym, co?
No biedni jesteśmy, nie róbcie nam nic, będziemy dla was pracować.
Nie z tymi, zadaliście nie z tymi ludźmi, rozumiesz?
Jak to no?
Tak to. Gówniarzu.
Już pójdę, pójdę.
Do środka.
Dobra, siadaj.
Co robię?
Ała.
Do środka. Raz, celuję do ciebie.
Raz do środka.
Twój, twój najmniejszy ruch wykonany w moją stronę już nie żyjesz, rozumiesz?
Ej, chłopaki, jakieś auto tam jest. Idę to sprawdzić.
Raz na krzesło! Na krzesło, siadasz.
Już! Już, już, już!
Siadasz, myślisz, że co?
Siadaj obok swojego koleżki.
No po co ci to było? No po co?
Nie róbcie mu nic.
No to jest już twój koniec,
No kurwa, po co?
Nie, nie róbcie
koleżko.
Po co ci to było?
mu nic.
Po co ci to było?
Pytam się, po co ci to było? O ty gnoju.
To jest twój koniec. Zaraz oddam strzał.
Nie, proszę,
Nie ma dla ciebie ratunku.
Po co ci to było, no?
zostawcie nas.
Koniec,
Ale mają przyjebane.
Aż koniec.
To już twój koniec!
No to już to koniec, po co ci to było?
No właśnie.
Masz gnido.
Odpierdolcie się od mojego syna.
O kurwa! O!
Yy, co jest?
Wstawać. A w sumie od, odwrócić się ciał, ciała posprzątam.
O.
Yy, ja może wejdę. Chodź stary, chodź, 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 chodź.
O.
No i po co wam... Ja cię...
Moja stopa.
Widziałeś, co się stało? Uratował nas.
Co to był?
Mój tata. Ale...
Ja
Jedziemy, misie kolorowe.
Skąd wiedzia... Skąd wiedziałeś?
Myślisz, że lokacji nie ma w telefonie, Boże.
Boże, dzięki tobie żyjemy.
Wow.
Dobra, jedziemy.
Ty, do tyłu wsiądzia, wsiadaj, a nie.
O Boże. Tak blisko śmierci.
Dobra. Stawię was. O, panowie.
Policja, o cholera. No to mamy problem.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że policja nie zna moich sztuczek.
Dobra, widzowie, idziemy do Poła. Jest aktualnie szósta, siódma rano. Widzowie. I idziemy do Poła.
Jeszcze go tam nie ma, dobra, cicho, cicho. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja tutaj na wizytę z kolegą Połem tam wczoraj byłem umówiony.
Mhm.
On tam wczoraj natrafił tam postrzelony, czy tam już dwa dni temu, już się pamiętam.
Wczoraj, wczoraj, tak.
Eee, dobra. Salę mu zmienili. Zaprowadzić pana? To, to jest obok sala.
Yy, pan mi powie numerek, to ja sobie ten.
Sala na końcu tam.
Dobra, to ja, ja pójdę, ja pójdę, ja, ja pójdę, no bez problemu.
Dobrze, dobrze, do widzenia.
Dobra, widzowie, jak coś, co chciałem też oznajmić, że do szpitala nie wnosimy broni, więc Trey nie ma przy sobie broni. I po prostu idziemy tutaj, idziemy odwiedzić po prostu Poła. W ostatniej sali, widzowie. Dobra, widzowie, wejdziemy. Poł, jesteś?
Cześć.
Ale ty masz tu jasne światło, stary. Tutaj widzę.
No, bo światło dzienne, nie?
O kurde, telefon mi wpadł, poczekaj. Dobra, widzę, biorę.
Dobra.
O cholera, o cholera. Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się pod łóżko gdzieś. Chowaj się.
Idę do kibla.
Nie, nie, szybko, do innej sali, do innej, czy coś.
Dobra, idę.
Yy, nie ma broni, widzowie. Dobra. Mm, schowam się tutaj. Tak, może jak dam pierwszym razem mnie kurde nie za. Nie, no, lepiej tam, lepiej tam. Wiesz?
Dobra, poczekajmy na tego siwego, nie?
Nie za... Nie zauważy mnie.
Ta, stój przed drzwiami.
Są tu,
Czekamy na siwego.
są tu widzowie, są tu.
Czekamy na szefa.
Wszystko jest, panowie.
Dzień dobry, szefie. Wchodzimy.
I to szefa, wchodzimy.
Chodzi.
Są tu.
Gdzie ten Poł?
Witam!
Ręce.
Witam.
Weź tego pionka, zanim mu coś zrobię.
Ale on ci wcale nic nie chce zrobić, manipuluje.
Zaraz mu coś zrobię, jak...
Co u ciebie, Trey?
Siwy. Co, po co przyszedłeś? Zabić mojego kolegę? Tak?
Żebyś mógł się pytać.
Dokładnie, żebym zabił
Uciszysz go, czy mam mu pomóc?
Grzecznie, grzecznie do
twojego kolegę.
Uciszysz go, czy mam go pomóc?
naszego pana. Grzecznie.
<laughs> Uciszysz go?
Idę go poszukać.
Zostań tu lepiej. I co? Przyszedłeś, chcesz go zabić, tak?
Tak.
Nie, no ale chyba się nie spodziewałeś mnie tu, co?
Oczywiście, że gdzieś, oczywiście, że się spodziewałem.
Tak, spodziewałeś się na pewno.
Szefie.
Żebyś wiedział, co?
To, to gdzie jest twój ten pacjent?
Paul zginie w mę... Paul zginie w męczarniach jak dom jego.
<laughs> Śmieszne, nie? Śmieszne. Powiem ci tak. Możesz zgrywać twardziela, ale... No co? Poła nie ma i go nie odstrzelisz, jak widzisz.
No co?
Nie ma. Rozumiesz to.
To ciebie zaraz ostrzelę.
A śmiało. Próbuj. Ile już miałeś prób? Trzy, cztery, jeszcze żyję. Rewolwerem, który był zatruty, mnie strzelałeś i jeszcze tu stoję. Tyle, tyle mi możesz zrobić. Nawet mnie zabić nie potrafisz.
Pewny jesteś.
Taki, taki siwy, taki siwy właśnie.
Pewny jesteś swoich słów?
Sklej pizdę tam z tyłu. Taki właśnie jesteś.
Zamknij mordę. Posłuchaj, jeśli chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
Ile razy mnie próbowałeś zabić? Ile, ile razy mnie próbowałeś zabić?
Mam twojego braciszka.
Co?
Haha. Mamy go, myślisz, że co? Plunąłem już mu w ryj, rozumiesz?
Już niedługo będzie dla niego kara śmierci.
Rozumiesz?
Teraz przegiąłeś.
No i co mi zrobisz?
Tak?
Zabiję.
Nie strasz, nie strasz, bo się zestrasz.
Tak jak resztę twoich znajomych.
Zginie! O kurde.
Leć.
Co tu się dzieje? Łapy, łapy!
Kolejny. Leć. Jak pionków. Śmierć spotka każdego, kogo spotkam na mojej drodze. Chodźcie do mnie. Chodźcie.
Nikogo tu nie ma.
Trey? Trey!
Nikogo tu
Uspokój się! Co ty robisz? Trey!
Co jest?
Mamy przejebane.